Za chwilę poprowadzę Cię przez proces, który zmieni Twój sposób myślenia o pieniądzach, uczyni Cię prawdziwym magnesem na obfitość i sukces finansowy. Pamiętaj, że te sesje mają mocny wpływ hipnotyczny, dlatego najlepiej słuchać ich w miejscu, które sprzyja pełnemu skupieniu. Jeśli teraz nie masz takiej możliwości, dodaj to nagranie do ulubionych, aby wrócić do niego w odpowiednim czasie. Gdy znajdziesz idealne miejsce do relaksu, czy to siedząc, czy leżąc, pozwól sobie na moment wyciszenia i delikatnie zamknij oczy. Skoncentruj się na moich słowach, które będą dla Ciebie wskazówkami na tej drodze. Pamiętaj, że to Ty masz kluczową rolę w tej transformacji. Ja będę Twoim przewodnikiem, podając Ci prostsze niż myślisz instrukcje. Jeśli zaufasz procesowi i będziesz podążać za moimi wskazówkami, doświadczysz głębokiej i znaczącej zmiany. Teraz z zamkniętymi oczami po prostu postanów zrelaksować ciało tak bardzo, jak tylko jesteś w stanie. Ułóż się wygodnie i zrób wszystko, abyś poczuła się naprawdę komfortowo. Zdecyduj się na uwolnienie od wszelkiego stresu, wszelkiego napięcia, które może być gdzieś w Twoim ciele. A gdy Twoje ciało się zrelaksuje, skoncentruj całą uwagę i skupienie na powiekach. Na tych malutkich mięśniach na powiekach, które są jednymi z najmniejszych w ludzkim ciele. Skup się na nich, wyobrażając sobie, że wnikasz do ich wnętrza i zrelaksują się tak bardzo, że nawet otworzenie ich byłoby zbyt dużym wysiłkiem. Wyobraź sobie to teraz. Twoje powieki stają się tak bardzo zrelaksowane, tak bardzo ciężkie, że nie możesz ich otworzyć. Po prostu są wyłączone, nie działają. To tak, jakbyś zgasił światło albo odłączył telewizor od prądu. Najzwyczajniej przestają pracować.
Możesz nawet przekonać się, że tak jest i spróbować je otworzyć. A gdy już masz pewność, że są na tyle zrelaksowane, że po prostu nie działają, możesz przesyłać tę samą jakość relaksu przez całe swoje ciało. Uświadom sobie, że to jest przykład potęgi Twojej podświadomości, umiejętność uchwycenia pomysłu i urzeczywistnienia go. Podobnie Twoja podświadomość może chwycić się manifestacji, kwoty pieniężnej, rezultatu i uczynić to Twoją nieuchronną rzeczywistością poprzez Twoje myśli, uczucia, emocje i działania. Zaufaj mi, że wszystko, czego pragniesz, wkrótce się wydarzy. Gdziekolwiek jesteś z tym, co chcesz zamanifestować w kontekście pieniędzy, bogactwa czy obfitości, wyobraź sobie, że już teraz to jest Twoja przyszłość, a Twoja manifestacja już stała się rzeczywistością. Wyobraź sobie osiągnięcie wszystkich sukcesów finansowych, zdobycie pieniędzy, wszystkiego, co próbowałeś, próbowałaś zamanifestować w kontekście bogactwa. Wyobraź sobie, że masz to teraz. Zwróć uwagę, gdzie się znajdujesz, może nawet co masz na sobie i czy ktoś ci towarzyszy. Naprawdę wczuj się wszystkimi zmysłami i spraw, aby to było wyraziste w twoim umyśle i ciele. Przeżyj tę manifestację, jakby to działo się teraz. A kiedy już tam będziesz, zwróć uwagę na to, jak się czujesz, jak to wpływa na twoje samopoczucie. Zwróć uwagę na dobre, pozytywne uczucia, które się w tobie pojawiają. Może to uczucie sukcesu, poczucie spełnienia, pewność siebie, może po prostu uczucie ulgi, bo udało ci się w końcu osiągnąć to, czego od dawna pragnąłeś, pragnęłaś. Naprawdę, pozwól tym uczuciom wnieść się, a gdy zauważysz, że te uczucia się pojawiają, zwróć uwagę, w którym miejscu swojego ciała je odczuwasz. Po prostu zwróć teraz uwagę na konkretny punkt w swoim ciele. Gdy zauważysz te uczucia, spróbuj nadać im kolor. Niezależnie od tego, jaki kolor przyjdzie ci na myśl jako pierwszy, po prostu określ ten kolor.
Za chwilę zacznę odliczanie od 1 do 5. Z każdą liczbą ten kolor będzie stawał się jeszcze wyraźniejszy. Podkręcisz go, jakbyś zwiększała głośność dźwięku na swoim telefonie. A to uczucie, które jest z tym związane, stanie się jeszcze silniejsze. Więc przygotuj się. 1. Podkręć ten kolor. 2. Zwiększ jego intensywność. 3. Jeszcze mocniej. 4. Niech będzie tak mocny, jak to tylko możliwe. 5. Podkręć ten kolor. Wnieś to uczucie na wyższy poziom. Wyżej, silniej, potężniej niż kiedykolwiek wcześniej. A teraz wyślij ten kolor do każdego mięśnia, każdego włókna, każdego nerwu twojego ciała, od czubka głowy po końcówki palców u stóp, jakbyś łączył, łączyła obwód elektryczny. Wyobraź sobie, że to uczucie, ten kolor przenika przez cały twój umysł, ciało i ducha. I w ten sposób programujesz swój podświadomy umysł na sukces. A to uczucie będzie cię magnetyzować dosłownie na poziomie centralnego układu nerwowego. A więc od tego dnia zaczynasz przyciągać nowe możliwości, więcej obfitości, więcej bogactwa, więcej pieniędzy. Wszystko, co tylko możesz sobie wyobrazić, przyjdzie do ciebie łatwo i naturalnie. Odkryjesz także, że zaczynasz generować nowe myśli, doświadczać nowych uczuć i podejmować nowe działania. Wszystko zgodnie z pożądanymi rezultatami. Każdego dnia, w każdy sposób będziesz działać coraz lepiej. To, co teraz czujesz, nie zostało stworzone od zera. Miałaś to w sobie od zawsze. Wystarczyło tylko odblokować tę energię, która będzie teraz jak magnes przyciągać wszystko to, czego pragniesz. A ty będziesz miała poczucie świadomości, że twój sukces jest nieunikniony. A teraz za chwilę zacznę odliczanie od 1 do 5, a z każdą liczbą twoja energia będzie wzrastać, a wraz z nią pewność siebie. Gdy twoje oczy otworzą się, poczujesz się niesamowicie, a poczucie świadomości, które teraz posiadasz, będzie się umacniać z każdą chwilą.
Więc przygotuj się. 1. Ta energia wzrasta. 2. Twoja świadomość wraca. 3. Pewność siebie z nią. 4. Otwierasz oczy i czujesz się niesamowicie. 5. Jesteś w pełni obudzony, obudzona. Tu i teraz. Dziękuję, że tutaj jesteś.